Cześć, jestem Jarek, witajcie na kanale MILMAG. Dzisiaj pokażę Wam, jak w praktyce zamontować lunetę do karabinu. Karabinem będzie moje Sabatti Rover G2 Ranger, a lunetą Diamondback Tactical firmy Vortex 6-24x50. Montaże również są od Vortexa, są to montaże typu Precision, wykonane z jednego kawałka aluminium. Ok, zaczniemy od zamontowania naszych pierścieni na karabinie, ale wstępnie najpierw musimy odczyścić naszą szynę, aby była czysta, bo jeśli będzie chociaż trochę zabrudzona, każdy pomiar, jaki na niej wykonamy, będzie zaburzony. Ja na razie ustawię sobie pierścienie wstępnie na środku. Nie musi to być super precyzyjnie, przynajmniej na razie, dlatego że i tak będziemy to prawdopodobnie przestawiać później. Nie dokręcam tego ani trochę, żadnym momentem, tyle żeby po prostu nie odpadło z karabinu. W przypadku pierścieni Vortexa, w momencie kiedy je montujemy, producent informuje o tym, że należy je dopchnąć w kierunku wylotu lufy. Na razie je dopycham tak tylko wstępnie, ponieważ nie dokręcam ich na stałe, bo nie wiem, czy to jest ich docelowe położenie. Na tym etapie nie musimy odczyszczać jeszcze tubusu, ani pierścieni wewnątrz, nie ma takiej potrzeby. Odkręcamy śruby. Nie pomylcie orientacji elementów pierścieni. Na pewno nie wolno ich zamienić ze sobą, przynajmniej w przypadku tych pierścieni od Vortexa, ponieważ one są parowane, więc ja muszę się upewnić, że ten jest tylny, ten jest przedni. Orientację również mam zachowaną, ponieważ na górnych powierzchniach jest logo producenta, więc wiem, gdzie jest orientacja ku przodowi i montuję lunetę. Kładę lunetę. Teraz tak, już na tym etapie wiem, że nie zmieszczę się tutaj z moją poziomicą montowaną do szyny.
Nie ma szans. Jeszcze zobaczymy. Więc na stówę, żeby nie było. O, ledwo, bo ledwo. Przyświecę sobie latareczką, żeby zobaczyć, czy mi się to, czy siadło równo. Ok, mam wystarczający poziom, to może zostać w ten sposób. Więc pierścienie, jeśli chodzi o ten aspekt, mogą zostać w tym miejscu. Zakładam pierścienie. Nie jest to montaż docelowy, więc nie wpadajcie jeszcze w panikę. Nie wiem, w którym miejscu luneta będzie zamontowana. Na razie potrzebuję, żeby ona się jeszcze przemieszczała, bo musimy znaleźć odległość od oka. Tak, żeby złapać tylko jakikolwiek opór. No. Ok, tu jeszcze jest. To wystarczy. Luneta mi już nie spadnie. I na tym mi zależy. Ok. Luneta lekko się przemieszcza. Teraz pozostaje nam znaleźć odległość pomiędzy okiem a obiektywem lunety. To należy zrobić organoleptycznie. Krótko mówiąc, przyjmujemy najlepiej tą pozycję, w której najczęściej będziemy strzelać z danego karabinu. W moim przypadku będzie to pozycja leżąca i znajdujemy odległość, przesuwając lunetę przód-tył. Zaraz wracamy. Ok. Okazało się, że luneta jest za blisko mojego oka. Muszę ją przesunąć do przodu. Przeszkadzał w tym tylny pierścień, więc musiałem go przemontować o jedno przęsło do przodu na szynie montażowej. Teraz jesteśmy gotowi do tego, żeby pierścienie zamontować na stałe do karabinu. Teraz, skoro już wiemy, gdzie mają być położone pierścienie, pozostaje nam je dokręcić. Vortex informuje o tym, aby pierścienie były podczas dokręcania dosunięte do przodu. Ja je teraz dokręcę wstępnie. Najpierw sprawdzam, czy się przesuwa. A następnie dokręcam. I teraz tak. Ten model pierścieni, czyli Precision, mają być dokręcone u podstawy 45 do 50 calofuntami lub funtocalami. Zależy czy przyjmujemy nomenklaturę polską czy metryczną. U nich to są calofunty.
Co jest ważne, to są calofunty, a nie stopofunty. Nie pomylcie się, bo Wam wyjdą absurdalne wyniki. Zasadniczo, jeśli wynik przekracza 10 Nm, należy zacząć być bardzo podejrzliwym, bo te śruby są za małe, żeby je traktować tak dużym momentem. Więc nie pomylcie się przy przeliczaniu momentów imperialnych w imperialnych jednostkach na newtonometry, na metryczne. 45 do 50 calofuntów, co daje 5,08 do 5,65 newtonometrów. Ustawiamy 4, 5 newtonów, 5,02, 5,04 to jest taka optymalna wartość średnia. Dokręcamy raz jedną śrubę, raz drugą. Zwracajcie uwagę też, jak funkcjonuje Wasz klucz dynamometryczny, dlatego że ten przeskakuje, nie pozwalając przyłożyć większej siły, natomiast takie klucze typu samochodowego informują, że osiągnęły moment, ale pozwalają przyłożyć więcej siły, żebyście się nie pomylili. Wbrew pozorom 5 newtonów to jest całkiem sporo. Hyc 5,4 w tym przypadku. Ojejku. W taki sposób, żeby Wam to pokazać, nie znikać z kamery. Hyc, hyc, z tyłu, jeden, drugi, hyc, hyc i mamy pierścienie zamontowane, przykręcone momentem 5,4. Pamiętajcie, aby rozkręcać Wasz klucz, bo jeśli zostawicie go, warto to robić po każdej operacji, dlatego że jeśli zapomnicie i schowacie go napiętego, on straci swoje właściwości i będzie kłamał. Teraz ponownie montuję moją lunetę.
I ponownie szukam odległości od oka. Już wstępnie pi razy drzwi wiem, gdzie to jest, ale muszę to zrobić ponownie, aby tym razem dokręcić pierścienie. Ok, to jest moja docelowa odległość od oka. Pierścienie nie są dokręcone, są tylko tyle złapane, żeby się to nie obracało. Poziomu tutaj nie ma w ogóle żadnego. W mojej metodzie biorę taśmę papierową i zaznaczam sobie odległość, na jakiej jest luneta względem pierścieni. To pozwoli mi demontować i montować ponownie, bo teraz pozostaje nam to wypoziomować i dokręcić momentem. Najpierw jednak muszę wyczyścić pierścienie i wyczyścić tubus, aby mieć pewność, że nie ma tam żadnych wtrąceń. I teraz przykręcamy pierścienie. Luneta jest wyczyszczona, odległość od oka względem tylnego montażu została ustalona. I teraz tak, łapiemy wstępnie, ja sobie tymi dwoma palcami łapię tak, żeby pierścień miał równą szczelinę z jednej i z drugiej strony. Następnie kręcę, aż poczuję, że śruba się oparła. Pierścienie są wstępnie mega delikatnie dokręcone, samym wkrętakiem, żadnych tutaj momentów jeszcze nie ma, nawet nie osiągnęliśmy 1 newtona, więc spokojnie.